Nic więcej.
I kurna nic więcej, szkolimy warsztacik aktorski.
Nic więcej. Szkolimy widownię.
Mięśnie szkolimy, główkę szkolimy, rozumiesz?
Widownię. I rurę! A ten moment próby to ja najbardziej lubię. Jak biorę krzesełko, przyczajam się, rozglądam się i robię mój stary numer.
Bardzo stary. O Jezu, ale fajnie. Jezu, Jezus, jak fajnie. Się czuję jakoś tak lepiej, jak sobie poćwiczę, a ty?
Ja się zawsze pocę, ale pod jedną pachą bardziej, a pod drugą mniej. Nie wiem.
Ty, a ja chyba jakoś tak schudłam, wiesz? Jezu, ja nie wiem, jak sobie tak poćwiczymy zawsze, to ja wiesz, czuję się lepszym człowiekiem normalnie. Ja potem wracam do domu, sprzątam, myję gary, czytam książki.
Ale se lubię.
Ale fajnie.
Zajebioza. Można tak by było cały czas, nie?
To jest taki zajebisty kontrast, nie?
Tak, tak.
Harujesz normalnie, harujesz i odpoczywasz. Haruwa, rozumiesz? Ściskanie mięśni. I odpoczywasz.
Poleciałaś trochę. Ja mam taki pomysł na nasz nowy spektakl. Mówię ci.
Znaczy, jaki nowy?
Odpoczywaj sobie. No robimy nowy spektakl.
No tak jest.
Mamy pierwszą scenę.
No.
Cofamy się w czasie, robimy tą retro. Cofamy się w czasie. Ja mam zajebisty pomysł. Taki normalnie. Cymuś majonez.
No dobra, no to dawaj go. Co ci jest?
Bo jeżeli nas ktoś podsłuchuje albo nagrywa na dyktafon, to nam podpierdolą pomysł. Będą dwa takie same spektakle na festiwalach teatralnych i oni dostaną nagrodę, a nie my.
To się ściupmy normalnie.
Albo po połowie na przykład.
Ściupmy się i mów ciszej. Mów ciszej. Już. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ten facet, rozumiesz, który napada na bank. W pierwszej scenie spektaklu, rozumiesz?
Który?
No ten facet, który napada na bank z pistoletem.
Aha, jasne, wiem.
No. On nie jest zwykłym, normalnym burakiem, pierwszym z ulicy, rozumiesz?
No nie.
Wiesz kim on jest? Ja będę go grał oczywiście, nie? Wiesz kim on jest? On jest reżyserem teatralnym.
Ale to jakimś takim wypasionym, tak?
Na maksa.
Nowoczesnym.
Wypasiony, nowoczesny, pomysłowy, pracuje normalnie na angażu w kilku teatrach, ale na umowę oczywiście, rozumiesz, tak, nie na angażu, tylko na umowę, kombinuje, nie?
Dobrze kombinuje.
Normalnie, wiesz, nowoczesny, fajny facet, kurwa, rozumiesz, nie? I przy okazji w ogóle ma takie myślenie normalnie undergroundowe, inne, rozumiesz? On kombinuje sam, on chciałby zrobić swój własny spektakl według własnego swojego scenariusza.
Ale co, będzie sam scenografię budował i takie rzeczy?
Nie, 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 będzie reżyserował, rozumiesz? I on napisał bardzo fajny scenariusz, taki specyficzny rodzaj scenariusza spektaklu, który się nazywa monodram. To jest dla jednego aktora.
Czekaj, wiem, co to jest, nie musisz mi tłumaczyć, trzeba się
Taki spektakl, ale w tym przypadku to dla aktorki. Rozumiesz? I on sobie wymyślił, że tą aktorką to właśnie będzie ta kobieta, która w pierwszej scenie spektaklu ginie. Trochę to zamotane, ale zaraz ci wszystko wytłumaczę. Słuchaj.
Ale czekaj, czyli co, ja ją zagram?
Tak.
Okej, możesz ją zagrać.
Rozumiesz?
Ale czekaj, ona jest taka rasuwa też, jest taka aktorzyca.
Nie, ona jest... Nie, no ona jest w ogóle normalna.
Ma swoją przeszłość.
Nie, no mucha nie siada normalnie.
Ma mieszkanie pokojowe, samochód.
Nie, to... Tak, normalka, kurwa, jest normalną, zwykłą aktorką, aktorką normalnie.
Fajnie. Komputer ma.
Wszystko ma normalnie orzeł, rozumiesz, nie?
To ja w to wchodzę.
Tylko że ona była raz na castingu i na nieszczęście wygrała ten casting i na nieszczęście zagrała w jednym odcinkowcu, w jednym odcinku i ten odcinkowiec już miał po prostu swoją emisję w telewizji w TV1, rozumiesz, i niestety jej troszeczkę... Wiesz, no odjebało jej trochę, nie? I wyżej sra niż dupę ma, ale to normalka, bo on to lubi. On to lubi, go to jara! Bo on lubi takie, rozumiesz, które mają, rozumiesz, muchy w nosie, rozumiesz, nie? On po prostu lubi, rozumiesz? I pisze ten swój scenariusz na ten monodram, rozumiesz? I wiesz, co robi? Wysyła jej normalnie to pocztą normalnie, rozumiesz, nie? Oprawione w CCS-ie normalnie, wiesz, elegancko, nie? A ona normalnie ten scenariusz jebut do kosza.
Jebula co?
Normalnie, tak jak każda normalna aktorka, pierwszy scenariusz pierdut do kosza, rozumiesz, nie?
Trzeba się szanować. No.
Drugi, trzeci, czwarty, piąty, pierdut, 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 pierdut. Przy 40. takim pierdut on sobie myśli, kurwa, może coś nie tak robię. I wziął tam zakończenie, zmienił, rozumiesz, nie? I jej to przefaksował, a ona skróciła, co robi? Wyciąga papier z faksu normalnie. Tak, rozumiesz, nie? I on normalnie, nie otrzymując od niej odpowiedzi, normalnie łapie, kurwa, komputer i mailem jej to w załączniku wali, rozumiesz, normalnie. I ona nie odpisuje. To co robi? Normalnie bierze jej, normalnie to wysyła, proszę panią, normalnie telefaksem, normalnie później, kurde, dalekopisem, później normalnie, później telegrafem, a na samym końcu normalnie to wszystko, te 400 stron SMS-ami jej.
Jakiś taki kasyna normalnie.
Nie? A na samym końcu to bierze i normalnie kwiaty wysyła i pizzę.
Nie no, już zwariował pan. Pizzę, stary!
Normalną pizzę, kurwa, z telepizzy z anchois normalnie, z sosem. I wysyła. Wszystko trwa 2 lata, rozumiesz? Cała ta akcja normalnie gehenna, gehenna, rozumiesz? Gehenna. Widownia się dzieli na dwa obozy, rozumiesz? Jedni sekundują, rozumiesz, tej aktorce, a drudzy, rozumiesz, temu reżyserowi, rozumiesz? Napięcie sięga zenitu, nikt nie ogląda Małysza, wszyscy czekają na to, co się stanie. Normalnie, rozumiesz? Napięcie, kto pęknie? On pęknie, czy ona pęknie? On, czy ona, on, czy ona, on, czy ona, ona, czy on? I po 2 latach tej gehenny, kiedy ona wynajęła goryli, żeby zniszczyli tego reżysera, żeby przekonali go, żeby się odpierdolił od niej, rozumiesz? A goryle demolują samochód sąsiada i piwnicę sąsiadki. Po 2 latach takiej gehenny reżyser pęka. Normalnie. Co robi? Biegnie do teatru, gdzie był zatrudniony na angażu. Wpada do rekwizytorni i od chłopaków rekwizytorów wypożycza sobie rekwizyt. Pistolet, który do złudzenia przypomina prawdziwy, normalny pistolet. I wbija się do pierwszego lepszego z brzegu w ubeku! Rozumiesz? Wziął sobie krzesełko, magnetofonik przenośny, ostro mu techno, wskakuje i jedzie, kurwa, kalkę, rozumiesz, jakiegoś napadu z telewizora, który oglądał ostatnio. I to z łokcia, i to, i ślina, i a i brakuje mu czegoś, zakładniczki mi brakuje. Krew, krew, i jest! I bierze blondynę, i ciach ją na bok, i do skroni! A to była ona. Ta aktorka, o którą on walczył 2 lata. Normalny, inteligentny widz zapyta teraz, przepraszam panie reżyserze, ale coś się nie zgadza. Bo skoro on tak bardzo ją kochał i pragnął, to dlaczego jej nie poznał? Otóż odpowiadam, młody teatromanie. Dlatego jej nie poznał, bo ona jak wychodziła na ulicę, to się przebierała, żeby nikt jej nie rozpoznał, bo nie chciała rozdawać autografów. Taka była suka leniwa. Normalnie trzyma ją! I nagle pistolet niechcący wypala. I teraz najlepsze. Bo to był prawdziwy pistolet! Dlatego, że chłopaki w teatrze, rekwizytorzy, dorabiali sobie do pensji i handlowali bronią!
Normalna rzeźnia!
Nie no, słuchaj, to jest...
Jak ja to wymyśliłem w nocy do Andrzeja sąsiada musiałem iść, żeby nie zajęć pierwszego.
Słuchaj, stary, to jest bardzo prawdopodobna historia normalnie, no.
Ja się siebie boję.
Ja prawie w to uwierzyłam. Nie no, nawet wiesz, jest tam dużo takich bardzo fajnych momentów, które mi się podobały. Ja je odebrałam do siebie.
Ona jest prawdopodobna, ale ona też jest inaczej na P.
Nawet bardzo, bardzo indywidualnie, rozumiesz?
Ona jest po prostu przepiękna.
Jakoś tak intuicyjnie.
Ta historia jest piękna, romantyczna, ma tyle zwrotów akcji, rozumiesz?
Nie no, jasne, jasne, oczywiście. Nie no, ale... Nie no, jest piękna, jest prawdopodobna, jest...
Publiczność bierze udział w głosowaniu. Czy wiesz, no?
Ale słuchaj, ale wydaje mi się, że jest w niej troszeczkę za mało pieprzu, rozumiesz? Jakiegoś takiego zadziora, czegoś takiego, wiesz, co by...
Ale ja za mało krwi może on dwa razy wystrzelił.
Nie, poczekaj, ja myślę, że erotyka jest tutaj zła tematyka.